Cześć, witam Was w kolejnej recenzji BoardGamesFactory. Tym razem mamy dla Was familijno-imprezową grę, nowość od Rebela pod tytułem Colt Express. Jest to gra, w której gracze będą się wcielać w bandytów rabujących pasażerów pociągu na Dzikim Zachodzie. Będzie tam również szeryf, będzie dużo strzelania, będą tekturowe kaktusy i bardzo ładna mata, na której będziemy jeździć pociągiem. W Colt Express zagramy od dwóch do sześciu graczy. Partia będzie trwała plus minus czterdzieści minut. Na początek jednak, jak kupicie grę, musicie sobie zarezerwować troszeczkę czasu, żeby, no, zajmie Wam to około pewnie z piętnastu minut, żeby złożyć wszystkie tekturowe pociągi, które są w niej zawarte. Jest to sześć pociągów i jedna lokomotywa. Zresztą zaraz zobaczycie to wszystko rozłożone na stole. Jest to gra również, w którą zagracie z dzieciakami powyżej dziesiątego roku życia, więc bardzo dobrze wpisuje się w nurt gier familijnych. Słuchajcie, tak wygląda rozłożona na stole gra Colt Express w pełnej okazałości. Tutaj mamy akurat lokomotywę i sześć wagonów, czyli byłaby to rozgrywka dla sześciu graczy. Z tej strony widzicie, mamy specjalne karty dla każdej postaci przygotowane. Jest oznaczone miejsce, gdzie będziemy wkładać swoje naboje do rewolweru, gdzie będziemy mieli karty akcji i nasz discard. Oprócz tego, jeśli zobaczycie, każda z, każdy z elementów wagonu jest złożony z tekturowych elementów. Jest to odrobinę czasochłonne na początku, ale również bardzo satysfakcjonujące i daje nam taki fajny wstęp w klimat, jakby wstęp do rozgrywki. Oprócz tego klimatyczna jest oczywiście sama mata, wydrukowana już przez Rebela, ponieważ jej nie ma w oryginalnej wersji gry. Mamy tutaj fajnie zaprojektowany kanion z bardzo ładnymi grafikami. Są takie bardzo ciekawe szczególiki, można się bawić i szukać tutaj na przykład ile znajdziemy zwierząt, ponieważ jest ich tu bardzo dużo. Dodatkowo w grze do, mamy dołączone tekturowe elementy terenu, czyli kaktusy, na przykład czaszki, typowo takie z Dzikiego Zachodu, no i ewentualnie wzgórza. Wszystko to rozkładamy w ten sposób, no i możemy zacząć rozgrywkę.
Cześć! Ej, ja wiem, że to nie jest moja recenzja, ale chciałem powiedzieć, że mi się to naprawdę podoba, bo mało jest... Ja jestem takim klimaciarzem. I to jest super, jeżeli ktoś dodaje do swojej gry element, który jest w ogóle totalnie niepotrzebny i tylko mu robi budżet, ale jest tylko po to, żeby plansza była ładna. I to jest takie słodkie i takie kochane. I ta gra ma na przykład u mnie totalnego plusa za to, więc...
Tak, jak już powiedział Jacek, gra jest bardzo ładnie wykonana, ale o tym jeszcze parę słów za chwilę. Przejdźmy jeszcze szybko przez kolejne elementy gry. Każdy z graczy będzie dostawał talię kart, za pomocą której będzie toczył rozgrywkę. Mamy oczywiście kartę naszej postaci, która jest w przypadku wydrukowania przez Rebela tych kart postaci, które widzicie w lewym górnym rogu, do, nie do końca potrzebna, ale jest bardzo ładna i również klimatyczna. Mamy, każdy z graczy dostanie sześć naboi do swojego rewolweru, a także pozostałe karty, które są kartami akcji. Niektóre akcje możemy wykonać, jakby będziemy mogli wykonywać dwukrotnie, niektóre jednokrotnie, ale o tym, jak to dokładnie będzie wyglądać, parę słów za chwilę. Dodatkowo mamy jeszcze karty strzałów neutralnych, można by tak powiedzieć. Są to karty obrażeń, które dostajemy w przypadku starcia się z szeryfem. I dostajemy również talię kart, która będzie nam wyznaczać to, jak szybko gra się skończy. Zawsze będą to cztery karty stacji plus karta stacji końcowej. W związku z tym tasujemy te karty, kładziemy je do góry i rozgrywamy swoje tury według tego, co jest tutaj narysowane. Oprócz tego wszystkiego w pudle dostajemy krótką i denerwującą instrukcję, ponieważ jest ona jedną płachtą papieru, jak widzicie. Ja wiem, że sześciostronicową instrukcję ciężko złożyć w książeczkę, ale mogłyby to być chociażby osobne takie elementy papierowe. To już by było dużo ciekawsze, dużo lepiej by się to czytało. Jeśli chodzi o samą instrukcję, jest ona fajnie złożona. Może nie jest napisana najprzejrzyściej, albo ja jestem delikatnie ograniczony akurat w przypadku czytania tej instrukcji, ponieważ pierwsze jej czytanie skończyło się nie do końca dobrą rozgrywką, ale potem błyskawicznie wszystko poprawiliśmy. Pudło jest to typowy medium square od Rebela. Bardzo fajnie ilustrowany, zresztą jak widzicie, jest to gra francuskiego wydawnictwa Ludonaute, więc jak każda francuska gra jest postawiony bardzo, w niej bardzo duży nacisk na to, żeby ładnie wyglądała. I teraz wypraska, ponieważ jak już ułożycie sobie te swoje piękne wagony, które są swoją drogą naprawdę klimatyczne, będziecie musieli je przechowywać. I tutaj ktoś bardzo mądrze pomyślał i zrobił wypraskę, która mieści idealnie każdy z tych wagonów. Mieści również lokomotywę i zostaje jeszcze miejsce na włożenie kart, żetonów i pionków. Także nic tutaj nie lata i wszystko ma swoje miejsce. Jest to bardzo ładnie uporządkowane, w związku z tym wypraska też jest modułowa, można ją troszeczkę spróbować tutaj y, przez wyciągnięcie tych elementów y, jakoś inaczej ułożyć. W związku z tym będziecie zadowoleni. Teraz opowiem Wam, jak przebiega rozgrywka.
Jest ona bardzo, ale to bardzo prosta. Każdy z graczy bierze ze swojej kupki kart akcji sześć kart na rękę. trzy, cztery, pięć i sześć. W związku z tym mamy do wyboru teraz takie akcje do zagrania w tej turze. Przy czym pierwszy gracz również odkrywa pierwszą stację, jaką będziemy rozpatrywać. Ok, mamy coś takiego. Część ze stacji ma swoje specjalne cechy. Tutaj jest oczywiście zawsze ładny, jakaś ładna grafika, która będzie nam jakby umilać rozgrywkę. Natomiast specjalne cechy kart będziemy mogli przeczytać na końcu instrukcji. Tutaj jest określone, ile w tej rundzie będziemy zagrywać kart, czyli w rozgrywce sześcioosobowej każdy z graczy zagra trzy karty. Będzie to odrobinę przypominać Makao, ponieważ będziemy kładli karty na jedną kupkę, czyli ja zagram taką kartę, co będzie oznaczało, że chcę się przesunąć z ostatniego wagonu o jeden do przodu, a potem każdy kolejny gracz dookoła będzie kładł karty na górę. Taką kupkę kart na samym końcu, czyli po zagraniu trzeciej karty przez ostatniego gracza, odwracamy i rozpatrujemy od góry po kolei te akcje. Tak naprawdę to są właściwie wszystkie zasady, które będziemy potrzebować z, poznać, żeby rozpocząć grę. Jeśli chodzi o akcje, które będziemy mogli wykorzystać, to szybko Wam opowiem parę słów, żebyście byli wprowadzeni już niejako w to, zanim weźmiecie do ręki instrukcję. Tam są oczywiście one dużo dokładniej opisane. Po pierwsze, możemy wyjść na, za pomocą tej karty możemy wyjść na dach naszego wagonu. Za pomocą karty z workiem pieniędzy możemy zebrać od, właściwie od pasażerów możemy zebrać pieniądze czy też kosztowności. Możemy przyłożyć naszemu przeciwnikowi, czyli innym graczom. W związku z tym oni upuszczą niesione przez siebie kosztowności. Drugi, drugi raz będziemy mogli zbierać kosztowności. Będziemy mogli strzelać za pomocą rewolweru do swoich przeciwników, co jest o tyle ciekawe, ponieważ mamy sześć takich kart naboi. W momencie, kiedy użyjemy akcji strzelania, dajemy innemu graczowi kartę nabojów na górę jego karty, na górę jego kupki kart akcji. W związku z tym, kiedy on będzie dociągał karty, będą, karty pocisków będą mu zapychały rękę i będzie mógł wykonać mniej akcji, czy będzie miał mniejszy wachlarz możliwości w danej turze. Yy, Szeryfa, taką kartą możemy przesunąć szeryfa, który docelowo zaczyna w lokomotywie. Szeryf wygląda tak. Możemy go przesunąć o jedno, do, o jedno wagon, w, stro, w którą stronę chcemy tak naprawdę. Drugie strzelanie.
Za pomocą tej karty będziemy przesuwać się z wagonów w lewo lub w prawo, natomiast będziemy też mogli, jeśli wyjdziemy na dach, biegać po dachu, co będzie szybsze. No i te karty poruszania się są również podwójne. To jest cała pula akcji, którą będziemy mogli wykonać, a docelowo musimy zebrać jak najwięcej kosztowności, musimy mieć jak najwięcej pieniędzy na samym końcu i wtedy wygrywamy. Ewentualnie oprócz zbierania kosztowności opłaca się strzelać do innych graczy, ponieważ gracz, który, gracz czy gracze, co jest też ciekawe, który wystrzeli jak najwięcej pocisków, czyli jak najmniej mu ich zostanie w bębenku swojego kolta, dostanie na koniec tytuł najlepszego rewolwerowca, czyli obróci tę kartę i będzie miał dodatkowo tysiąc dolarów. Teraz pora na ocenę gry Colt Express. Po pierwsze zastanówmy się na tym, czy zawartość, którą zobaczyliście, jest warta ceny, którą musicie zapłacić w sklepie. Gra ma sugerowaną cenę detaliczną sto trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, co jak na grę planszową w dużym pudełku, bo to jest ten klasyczny rozmiar medium square, jest naprawdę bardzo dobrze. Zazwyczaj te gry kosztują powiedzmy od stu pięćdziesięciu dziewięciu do stu siedemdziesięciu dziewięciu złotych, jeśli chodzi o cenę sugerowaną, więc tutaj jest naprawdę fajnie. W internecie za to najtaniej kupicie tę grę za około sto cztery złote, co już jest naprawdę fantastycznie, jeśli porównamy ilość elementów, która tam się znajduje, jakość rozgrywki i jeszcze jakość wydania. Jeśli już jesteśmy przy tej jakości wydania, trzeba powiedzieć, zresztą widzieliście to, wszystkie grafiki są bardzo ładne, są troszeczkę bajkowe, takie może czasami karykaturalne, ale bardzo ładnie to się wszystko łączy ze sobą, tworząc naprawdę elegancki produkt, produkt z klasą, produkt, który będzie się podobał i dzieciom, i sięgnie po niego również ojciec czy matka, które jeśli będą chcieli zagrać ze swoimi pociechami. Dodatkowo ta delikatna bajkowość, czy taka komiksowość spowoduje, że fajnie będzie się grało, czy fajnie będzie się traktowało Colt Express jako grę imprezową. Jeszcze, zatrzymajmy się jeszcze na sekundkę przy jakości wykonania elementów. Tutaj wspomniałem już o tym przy przedstawieniu ich. Ja osobiście bardzo nie lubię instrukcji, które są na tym jednym dużym arkuszu. Ja wiem, że to są wymagania dotyczące druku i tego się może nie da tak spiąć, ale w paru grach instrukcje były po prostu na takich kwadratowych płachtach, zamiast na jednej dużej kartce papieru były po prostu te z grubszego papieru wydrukowane o lepszej gramaturze. To się troszeczkę lepiej czyta, ponieważ tutaj trzeba to wszystko obracać, te strony, się, gubię się w tych stronach, gdzieś to parę razy muszę obrócić, zanim znajdę odpowiedni fragment. Nie jest to dla mnie intuicyjne. Prościej by było, gdyby to było rozdzielone. Natomiast co do samej już instrukcji, jej jakości graficznej czy składu, czy tu, też tłumaczenia, wszystko jest jak, w jak najlepszym porządku, wszystko jest no, na tym najwyższym światowym poziomie. Tutaj już nasze wydawnictwa powoli wchodzą na ten najwyższy poziom i jakby uświadomiliśmy sobie to, że osoba, która kupuje grę, chce mieć produkt ładny, chce mieć produkt dopracowany, chce mieć produkt bez błędów, chce mieć produkt pełnowartościowy. Jest to coś, co mu się wręcz należy, zwłaszcza jak płaci duże pieniądze, jak w przypadku gier planszowych. Jeśli chodzi o braki z winy wydawcy, tutaj nie mamy żadnych braków, nie mamy nic, co by się przydało, żebyśmy grali. Chociaż nie, moment. Mogły, mogłyby być karty, które będą nam opisywać cechy postaci plus wydarzenia specjalne z kart stacji. To by się mogło ewentualnie przydać, aczkolwiek w przypadku mechaniki, gdzie pierwszy gracz odkrywa te karty, nie ma też problemu, ponieważ jedna osoba wystarczy, że trzyma instrukcję. Natomiast duży plus za to, że Rebel wydrukował dodatkowo tą matę, której nie było, a ona wprowadza naprawdę dużo fajniejszy klimat, dużo lepiej to wygląda na stole. Plus fajnym pomysłem było wydrukowanie kart postaci. To też dodatkowo ułatwia rozgrywkę, niejako porządkuje nam rzeczy na stole. Teraz przechodzimy do właściwie najważniejszej rzeczy w każdej grze planszowej, czyli do grywalności. Po pierwsze warto powiedzieć, że nie mamy tu żadnego downtime'u, rozgrywka jest przyjemna, jest szybka, jest dynamiczna. Nie ma też jakiegoś specjalnego planowania, nie jest to gra typowo strategiczna, nie jest to gra, która będzie wymagać od Was myślenia na dziesięć ruchów w przód. Wystarczy na dwa, wystarczy, że będziecie kontrolować to, co kładziecie, ponieważ mechanika wymusza, żeby jednak pamiętać, jaki ruch daliście na początku i co będziecie chcieli później robić. Musicie sobie to na ręce najprawdopodobniej zaznaczyć te karty i je wykładać, ponieważ istnieje szansa, że się pomylicie. Jeśli chodzi o skalowanie, tutaj na pudełku jest napisane, że zagracie od dwóch do sześciu osób. Rozgrywka dwuosobowa ma troszeczkę inne zasady, tam każdy z graczy kontroluje dwóch bohaterów, więc rządzi się ona innymi prawami, nie każdemu się spodoba. Natomiast już od trzech do sześciu graczy jest naprawdę bardzo fajnie, jest śmiesznie, zabawnie Po prostu jest przyjemnie, spędzicie sobie spokojnie ten czas, zrelaksujecie się, a to jest chyba najważniejsze, jeśli chodzi o gry planszowe. Wiadomo, że musimy dążyć do zwycięstwa, ale też nie będzie tak, że jeśli przegracie, to będziecie czuli się rozbici, pokonani, rozłożeni na łopatki, czy też, nie wiem, skatowani przez swoich przeciwników. Nie, tutaj chyba dużo ważniejsza będzie ta zabawa w trakcie niż ten efekt końcowy. Oczywiście wiadomo, każdy lubi wygrać, ale w grze, która jakby osłodzi nam tą porażkę, czy w gry, które osłodzą nam tą porażkę, będziecie chcieli częściej grać. Jeśli chodzi o, natomiast o losowość, to tak jak widzieliście w mechanice, mamy tutaj dociąg kart. Jest to odpowiednio wyważone, ponieważ niektóre akcje będziemy w stanie zrobić dwukrotnie w trakcie rundy, czasami nie, czasami tak. To może spowodować, że nie będziemy mogli zrobić tego, co konkretnie byśmy chcieli, no ale gra wymusi na nas pewne dostosowanie się do tego, do sytuacji, którą mamy na ręce i na naszej trójwymiarowej planszy. W związku z tym tak naprawdę nie ma na co narzekać. Ostatnia kategoria to jest wkład gry w gatunek, czy też w historię gier planszowych, co, co nowego zobaczyliśmy, jak dostaliśmy Colt Express. Na pewno bardzo fajnym pomysłem jest plansza w kształcie trójwymiarowego pociągu. Jakby cała oprawa tej gry, to jest bardzo fajne, w pewien sposób nowatorskie, może się spodobać i dla kolejnych tytułów osadzonych w innym klimacie, innym niż western, może to również zdać egzamin. Jest też bardzo dużo opinii w internecie różnych, powiedziałbym, znawców, recenzentów, osób, które znają bardzo dobrze rynek, lubią gry planszowe, orientują się w tym, że jest to jeden z kandydatów do tegorocznego Spiel des Jahres. I tutaj muszę się zgodzić, jest to tego typu gra, która, w którą, którą lubią Niemcy nagradzać, o może tak, chociaż prawdopodobnie i tak wygra gra niemiecka, a niekoniecznie francuska, ale no, powinna być nominowana. Jest już to jakiś ukłon w stronę autorów, ponieważ jest to dalej w pewien sposób ten Nobel czy Oscar plan, świata planszówkowego. W związku z tym nomina- każda nominacja będzie ukoronowa- ukoronowaniem, czy też zdobyta nagroda będzie ukłonem w stronę twórców. Czy gra się przyjmie jako taka typowo gra familijno-imprezowa, jak to już te znane klasyki, nie wiem, Wsiąść do pociągu, Carcassonne, Osadnicy z Catanu, czy też już w mniejszym stopniu Wysokie napięcie, to zobaczymy, to musi minąć parę lat, ale wydaje mi się, że jest na tyle prosta i na tyle fajna, że zainteresuje bardzo szerokie grono odbiorców. Od nas gra dostaje osiemdziesiąt procent, taką ósemeczkę, jest to wysoka ocena. Zapoznajcie się z tym tytułem, ponieważ warto.
I to już wszystko w dzisiejszym programie. Zapraszam Was, zapraszam Was do oglądania innych naszych recenzji. Zapraszam Was do wpadania na znad planszy kropka p l, do śledzenia naszego Facebook, Facebooka i kanału na YouTubie. No i do zobaczenia.